Zostało jeszcze kilka, kilkanaście dni Wielkiego Postu. To dobry czas, żeby podjąć jeszcze jakieś postanowienie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Możesz, nie wiem, rzucić słodycze, nie robić czegoś albo robić coś, czego nie robiłeś. Może więcej się modlić, może więcej myśleć nad czymś, może więcej czytać Pisma Świętego. Pytanie tylko, po co takie postanowienie? Czy ono coś zmienia w twoim życiu? Czy jest to tylko post dla samego postu? Czy może ma zmienić twoje myślenie? Łatwo jest być czcicielem. Łatwo jest sprawować jakieś praktyki religijne, wchodzić na nabożeństwa, nawet mówić o poście albo katować się nim, bo jeżeli lubisz słodycze, to pewnie niejedzenie słodyczy będzie dla ciebie wyzwaniem. Pytanie, czy to zmienia twoje myślenie, twoją mentalność, czy to prowadzi cię do prawdziwej metanoi. Jezus chce w tobie mieć przyjaciela, a nie czciciela. Więc jeśli możesz poświęcić mu choć trochę swojego czasu, choć parę minut, jeśli możesz wpłynąć choć na to, by z nim poprzebywać, tak po prostu pobyć, to będzie to na pewno dużo lepsze, a jedzenie słodyczy wcale nie powoduje, że będziesz złym chrześcijaninem.